Hej, hej, wczoraj dostaliśmy nowe DLC, przede wszystkim z nowym killerem The Houndmaster oraz z nowym surwem, no i w zasadzie klasycznie adepty zostały zrobione, no i kilka słów głównie o nowym killerze. Bo co by nie powiedzieć, adepty poszły gładko, adept surwa poszedł za pierwszym razem, bo po prostu huntreska mnie wypuściła najnormalniej w świecie, tak jak teraz to widzicie. Więc no tutaj nie ma nic nadzwyczajnego, po prostu uciekłem i tyle w temacie. Jeżeli chodzi o adepta killera i generalnie kilka słów o samym killerze. Adept zrobiony na killerze za drugim razem na bardzo, ale to bardzo nieprzyjemnym meczu. Mianowicie trzy latarki, cały teamek, więc no generalnie niezależnie gdzie mi się surv wywalił, tam było chyba w tym meczu robione z 20, no dobra 20 może nie, ale z 10 flashlight save'ów co najmniej. Plus w momencie, kiedy doszło do sluga i sobie po prostu położyłem trzech ostatnich surwów, bo już czwarty był po prostu zabity, no to najnormalniej w świecie wleciało 4% farta, jeżeli chodzi właśnie o po prostu surv ściągnął mi się sam z haka, tak? I w tym momencie no nieważne co bym chciał zrobić i tak po prostu te surwy zostały podniesione, ale finalnie tego adepta udało się zrobić w naprawdę bardzo nieprzyjemnych warunkach. A teraz już przechodząc ściślej do samego killera, wydaje mi się, że on na zasadzie nie będzie niczym niesamowitym, ponieważ w tym momencie bardziej on bazuje na M1. Dla mnie to jest bardziej M1 killer typowo niż killer, na którym można byłoby bazować na mocy jego specjalnej, ponieważ moc specjalna w zasadzie ogranicza się tylko i wyłącznie do puszczania psa, jeżeli chodzi o hunta. I na samym początku myślałem, że generalnie moc tego killera jest po prostu useless całkowicie, aczkolwiek po prostu jak już sobie trochę tym killerem pograłem, mniej więcej wyłapałem, w których momentach tego psa na przyciągnięcie można po prostu puścić, żeby nam tego surwa przyciągnął, no to generalnie daje to mniej więcej jakieś tam value, jakieś plusy z tego są, chociaż nie są one jakoś niesamowite, jeżeli chodzi o searcha, no to w tym momencie dla mnie on jest całkowicie bezużyteczny, ale no zobaczymy, jak ten killer się też generalnie przyjmie, jeżeli chodzi faktycznie o live serwery. Perki też nie robią jakiegoś wielkiego szału, więc generalnie wydaje mi się, że ten killer po prostu to jest kolejny killer, który komuś może dawać fun z gry typowo. Pewnie gdzieś tam wleci gdzieś po prostu w środek tier listy, bo nie wydaje mi się, żeby on był po prostu jakiś wielce, wielce niesamowity, najnormalniej w świecie. Więc zobaczymy, jak tam dalej on się przyjmie. Też troszkę nie sobie pogram, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A wy piszcie w komentarzach, co generalnie sądzicie o samym dodatku. Także to by było na tyle. Jeszcze raz mówię, piszcie w komentarzach to, co sądzicie o samym dodatku i to, jak wam generalnie te postacie siadają. Dzięki za uwagę. Do następnego. Hej, hej.